Witam. W dzisiejszym wideo chciałbym odnieść się do komentarza do tekstu dziennego dnia z dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w którym to pisze, że Twój brat zmartwychwstanie. To jest ja, werset z Ewangelii Jana jedenastego rozdziału, wersetu dwudziestego trzeciego. No i czytamy w komentarzu, co tak, możesz być przekonany, że znowu zobaczysz swoich bliskich, którzy umarli. To, że Jezus zapłakał, pocieszając pogrążonych w smutku przyjaciół, dowodzi, że bardzo pragnie wskrzesić zmarłych. Wspieraj tych, którzy są w żałobie. Jezus nie tylko płakał razem z Martą i Marią, ale też słuchał ich i je pocieszał. Możemy robić to samo dla osób, które są w żałobie. Dan, starszy z Australii, mówi: kiedy zmarła moja żona, potrzebowałem wsparcia. Kilka małżeństw było gotowych wysłuchać mnie o każdej porze dnia i nocy. Pozwalali mi się wyżalić i nie byli zażenowani, kiedy płakałem. Proponowali mi praktyczną pomoc, na przykład umycie samochodu, zrobienie zakupów czy przygotowanie posiłku, gdy sam nie miałem na to sił. I często się ze mną modlili. Pokazali, że są prawdziwymi przyjaciółmi, na których można polegać w chwilach udręki. Komentarz pochodzi ze Strażnicy ze stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I chciałbym szczególnie zwrócić uwagę na to ostatnie zdanie, że pokazali, że są prawdziwymi przyjaciółmi, których poleg- można polegać w chwilach udręki. Czy aby na pewno? Strażnica, jak zawsze, nie powiedziała o tym, jakby został wykluczony ze zboru, czy sam odszedł od tej organizacji. O tym to nigdy strażnica nie mówi. I a co wtedy, gdyby chciał dobrowolnie odejść ze zboru, bądź został wykluczony? Czy aby na pewno takimi przyjaciółmi byliby? No i nie sądzę. Przecież ich Jehowa zabrania utrzymywania kontaktów z byłymi członkami organizacji.
I wtedy pokazaliby, że mają swoją miłość, ale judaszową. A, a prawdziwa miłość Chrystusa polega na tym, by każdemu pomagać bez względu na to, kim jest lub był w przeszłości. Dziękuję za uwagę.